Dzień dobry, witajcie. Nagrywałem już film na temat diety doktor Dąbrowskiej. Tutaj powiem to, o czym jeszcze nie mówiłem. Dla przypomnienia, dieta doktor Dąbrowskiej zakłada stosowanie tak zwanego postu przez okres na przykład kilku tygodni, na przykład czterdziestu do czterdziestu dwóch dni. W czasie postu stosuje się dietę bardzo ubogo kaloryczną, około osiemset kilokalorii. Rezygnuje się z glutenu, z nabiału, z mięsa, ale także kawy, herbaty, tak, słodyczy, cukru. Generalnie można spożywać niskocukrowe owoce, jak również niskoskrobiowe warzywa w postaci najlepiej surowej czy soków. Takie na przykład jak marchew, brokuły, cebula, czosnek, por, seler, pietruszka, z owoców to na przykład pomarańcze, grejpfruty i tak dalej. Dieta ta ma swoich również zwolenników, dieta ta ma liczne plusy i minusy. Zwróćmy uwagę, że plusem takiej diety może być to, że faktycznie się chudnie, ale jest to związane z deficytem kalorycznym. Nie jest to związane konkretnie z dietą doktor Dąbrowskiej, ale każda dieta, która ma deficyt kaloryczny, będzie po pewnym czasie prowadziła do utraty masy ciała. Na pewno osoby takie później mają przypływ energii, bo jeżeli ktoś był gruby i teraz schudnął, no to po prostu czuje się lepiej. Dieta ta dostarcza liczne witaminy, polifenole, przeciwutleniacze, antyoksydanty, tak? Składniki mineralne, w końcu to same warzywa i owoce. W związku z tym taka osoba uzupełni niedobory i też może dzięki temu czuć się, czuć się lepiej. Dieta ta ma również rzekomo pobudzać sirtuiny, pewne białka odpowiadające za długowieczność, jak również wspomagać procesy autofagii, a więc niszczenia czy wewnątrzkomórkowego trawienia uszkodzonych czy chorobowo zmienionych tkanek i komórek, dzięki czemu dochodzi do oczyszczania i regeneracji organizmu. Ale dieta ta ma również swoje wady, mianowicie te warzywa i owoce mogą zawierać dużo FODMAPsów, czyli fermentujących węglowodanów i polioli, które będą powodować ból brzucha, biegunkę, gazy, wzdęcia. Nawet spożywane w postaci soków będą dostarczać dużą ilość FODMAPsów, dlatego że na przykład sporządzenie soku wcale nie zmniejsza tych polihydroksylowych alkoholi czy węglowodanów, które znajdują się w takich warzywach i owocach. Natomiast trzeba również zwrócić uwagę na to, że na takiej diecie po jej zastosowaniu często mogą ujawnić się pewne inne niedobory. Ta dieta jest bardzo uboga w kwasy omega trzy, nie dostarcza praktycznie kwasów eikozapentaenowego, dokozaheksaenowego. Niedobór żelaza czy witaminy B dwanaście może skutkować anemią. A z kolei y, trzeba zwrócić uwagę, że gwałtowna utrata masy ciała może prowadzić do cykli bezowulacyjnych, czy na przykład zaburzeń miesiączkowania u kobiet. A przy takiej diecie niskokalorycznej osiemset kilokalorii, później po jej zaprzestaniu jej stosowania może dojść do efektu jojo, co związane jest ze spowolnieniem podstawowego, podstawowej przemiany materii. Może zatem ona w dalszej perspektywie, jeżeli przestanie być już później przestrzegana, doprowadzić do również negatywnych skutków dla zdrowia.
Choroby przewodu pokarmowego, takie jak wrzodziejące zapalenie jelita grubego, choroba Crohna, wrzody żołądka czy dwunastnicy, raczej są przeciwwskazaniem do stosowania produktów bogatobłonnikowych. Można jeszcze trochę wymieniać tych wad, aczkolwiek to, co tutaj jest bardzo istotne, to często twierdzi się, że taka dieta zapobiega rozwojowi raka lub wręcz leczy raka. To jest oczywiście błąd. Ja przestrzegam przed takim myśleniem. Za leczenie raka miałby odpowiadać proces autofagii, który miałby rzekomo niszczyć te komórki nowotworowe. Ale zwróćmy uwagę, że jest to błąd w myśleniu poznawczym. Dlatego, że osoby, które chorują na raka, bardzo często same są w stanie głodu. Cytokiny prozapalne, które są wtedy uwalniane, takie jak na przykład interleukina pierwsza, szósta, T N F alfa, powodują anoreksję. Taka osoba nie chce jeść. Dochodzi do kacheksji, wyniszczenia organizmu. Taka osoba wieloma dniami w ogóle nic nie je, w związku z czym, jeżeli głodówka faktycznie miałaby leczyć raka, taka osoba by wyzdrowiała. A dzieje się zupełnie odwrotnie. Wiadomo, że nieprawidłowe odżywianie w chorobie nowotworowej, szybka utrata masy ciała są niezależnymi czynnikami ryzyka zgonu w przebiegu choroby nowotworowej. Co więcej, wiadomo, że proces autofagii, który ma chronić komórki, wykorzystują również nowotwory. W komórkach nowotworowych też zachodzi autofagia. Mianowicie, gdy nowotwór we wstępnej fazie dopiero wzrasta, czyli następuje intensywna proliferacja, nie jest jeszcze unaczyniony, bo ten proces unaczynienia nowotworu zachodzi stosunkowo później w wyniku wydzielania różnych czynników pobudzających angiogenezę, czyli powstawanie nowych naczyń, takich jak V E G F czy innych, to komórki wewnątrz nowotworu często obumierają. Dochodzi do autofagii różnych struktur komórkowych, czy nawet całych komórek, które stanowią źródło energii dla nowych komórek rozwijających się na obo-, na obwodzie. Ale gdy już rozwinie się dobre unaczynienie guza i, cieka-, i co ciekawe, choremu podajemy różne chemioterapeutyki, to często nabycie odporności na chemioterapię u nowotworów złośliwych jest związane również z autofagią. Bo taki nowotwór może doprowadzać do autofagii niektórych organeli komórkowych, takich jak mitochondria. A jeżeli nie ma mitochondriów, to nie ma apoptozy. A wiele chemioterapeutyków indukuje proces apoptozy. Jeżeli dochodzi do uszkodzenia komórki, uwalniają się kaspazy, tutaj dochodzi do aktywacji białka P pięćdziesiąt trzy, jest kierowana taka komórka na drodze śmierci apoptotycznej. Jeżeli nie ma mitochondriów, no to nie zachodzi apoptoza. Apoptoza zachodzi z udziałem mitochondriów. W związku z tym nowotwór kosztem uniezależnienia swojego metabolizmu od mitochondriów, czyli przestawienia zupełnie się na metabolizm beztlenowy, glikolizy beztlenowej, Może również, niestety przy udziale autofagii, nabywać oporność na stosowane chemioterapeutyki. Czyli autofagia nie musi niszczyć nowotworów. Może wręcz pomagać komórkom nowotworowym we wzroście. Obecnie testuje się różne leki, które mają na celu hamowanie autofagii i mają być podawane razem z chemioterapeutykami, żeby zapobiec właśnie rozwojowi oporności wielolekowej danego typu nowotworu na stosowane substancje. Bardzo często podkreśla się, że tutaj w dwa tysiące szesnastym roku ktoś otrzymał, Yoshinori Ohsumi otrzymał Nagrodę Nobla nad badaniem procesów autofagii. Owszem, ale on otrzymał Nagrodę Nobla wyłącznie nad badaniem samego procesu, a nie nad potwierdzeniem tego, że ten proces niszczy raka czy go leczy, bo nic takiego nie stwierdził. Co więcej, badania były przeprowadzane na komórkach drożdży, a drożdże nie chorują na raka. W związku z tym, moi drodzy, dieta doktor Dąbrowskiej jest dietą restrykcyjną, jest dietą niepełnowartościową. Raczej sam bym takiej diety nie polecał. Generalnie nie jestem zwolennikiem diet restrykcyjnych, chyba że faktycznie przez jakiś określony krótki czas. Może mieć po, po plusy, może mieć minusy, ale na pewno nie należy stosować tej diety w leczeniu chorób nowotworowych, dlatego że może się to niestety dla takiego pacjenta źle skończyć. Moi drodzy, chyba wiele rzeczy Was zaskakuje, mnie też kiedyś coś zaska- zaskoczyło. Na przykład wiecie, że konserwę turystyczną można kupić nie będąc turystą? W sklepie nawet nikt tego nie sprawdza. Ja pamiętam kiedyś z mamą piekliśmy ciasteczka, jeszcze jak byłem dzieckiem. Mama wyjmuje je i mówi, no przypaliły się, bo za późno wyjęłaś, <laughs> za późno to wyjął twój ojciec. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was, cześć.